Dzisiaj robimy wielki test chipsów na ślepo. Jest ze mną oczywiście Ola, a za nami, jak możecie zauważyć, są chipsy różnych smaków. I dzisiaj sprawdzimy, która firma ma najlepszy smak, na przykład solony, bądź najlepszy paprykowy. Nie mam oczywiście wszystkich chipsów na rynku, tylko staraliśmy się brać te takie najpopularniejsze. Niektóre z nich są wyjątkowe, nieco rzadziej spotykane, ale mimo wszystko większość jest popularna i znana. Tak samo wy możecie sprawić, abym ja jeszcze troszkę był bardziej znany poprzez subskrypcję tego kanału, dlatego sprawdź koniecznie, czy ten czerwony przycisk jest u ciebie tam na dole szary. Jeżeli nie, to to zmień. Chcesz coś powiedzieć? Bo tak siedzisz taka, jakbyś była gotowa do mówienia.
Nie ma. <laughs> Chciałam powiedzieć, że są tu też wybrane takie fajne smaki, które każdy kojarzy, bo o tym nie powiedziałeś.
Tak. No. Tak, dokładnie. Łapkę w górę też możecie zostawić, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków z Olą na przykład. Zapraszam na nasze Instagramy i nie będziemy mieć żadnej opaski na oczach czy coś, tylko nie będziemy widzieć, jakie chipsy podaje nam Bartek, który jest aktualnie za kamerą. I będziemy po prostu sprawdzać, pewnie od razu rozpoznamy, jaki to jest smak.
Który, tak.
Czyli będziemy sprawdzać, który chips nam najbardziej smakuje i potem my się dowiemy, jaka to jest firma, wy już będziecie wiedzieć, no zresztą zobaczycie. Dobrze, zaczynajmy, Bartku. O, idą chipsy.
Oho. No czemu tak dużo miało być po jednym? My na diecie jesteśmy. Tutaj też mamy trzy różne jakby wersje chipsów.
Tak, właśnie, to warto tutaj podkreślić, że tutaj mamy jakieś takie stożki.
To nie są twistosy?
Nie mam pojęcia, co to jest. Tu mamy karbowane, a tu mamy akurat zwykłe.
Tak jak to się nazywa.
Także trzy różne rodzaje.
Razem smakujemy ten sam?
Dawaj. Dobra, to jest serowe na pewno. Te są ok. Tutaj czuć taki szczypiorek. Jest coś ewidentnie tutaj na tych. Te są takie typowo serowe, te są lepsze.
I teraz tak.
Pokaż te. Te bardzo podobnie do Cheetosa smakują. Tych takich kukurydzianych.
Nie.
Ale te są niedobre.
Te są niedobre. Ja wiem, które to są. Te, które są najlepsze, bo ja je wybrałam, bo chciałam je posmakować, bo one są o smaku cheddara.
To są najprawdopodobniej lejsy.
I są bardzo dobre, polecam wszystkim.
Tak. Te lejsy są ewidentnie wygranym. Te są na drugim miejscu, te na trzecim według mnie. Tak? To jest lejs?
No tak, to są lejsy.
To są wtedy crunchipsy, tak?
A to nie wiem, co to jest.
A to co to jest?
Stara.
Star.
Okej.
Star. A to tiry takie jeżdżą, takie firmy.
Ale te cheddara są mega dobre.
Pyszne są, ażbym se opierdzielił paczuszkę.
Ale nigdy ich wcześniej nie widziałam.
Ja też nie.
One chyba są jakieś nowe. Masz siwego włosa, Paweł.
Ze stresu. Od kiedy jestem w związku narzeczeńskim, to wtedy mi wyrósł właśnie, ja widziałem. Boję się, co będzie po ślubie.
Oho.
4 tym razem.
I wszystkie mają taką samą konsystencję, w sensie taką samą.
Wszystkie są tej samej budowy, czyli wszystkie są najzwyklejszymi podstawowymi chipsami. No dobrze, to co? Znowu ten sam, czy inne?
Tak, no, ale zacznijmy od mojej strony teraz.
Ten sam. Dobrze.
O fu!
Co to jest za smak? To jest zielona cebulka chyba. Ej, ciężko mi określić ten smak. To jest zielona cebulka, tak mi się wydaje.
No to jest niedobre.
Tamten jest taki, no, ma taką nutkę no ciężko to nazwać nawet, taki dziwny smak, taką gorycz.
To jest dobre.
Ten jest dużo lepszy i ten smak znam.
Dobra, to ja...
To jest Lay's. Te są malutkie w ogóle takie jakieś.
Bo one są dietetyczne. <laughs>
Czuć na nich bardzo mocno, że jest przyprawa sypnięta, nie? Czujesz takie kropki na języku.
Ale tu czuć było najbardziej.
Tam jest gorycz taka dziwna.
To jest Lay's.
Moim zdaniem to jest Lay's. Ale te są też bardzo dobre.
Ja bym zrobiła tak.
Te mają taką nutkę masełka jakby. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte.
Tak.
To od twojej strony top chipsy.
Tutaj. Top chips.
Tak.
O kurde, to bardzo dobre.
A dobre są, no.
Lejsy.
To są Lay'sy?
Tak.
Takie małe?
No takie akurat się bawimy.
Ej, ale słabe są, a to?
No.
Crunchipsy.
O!
Okej, to jest Crunch Chips.
I wiejskie ziemniaczki.
Wiejskie ziemniaczki.
I co to był za smak? Zielona cebulka?
Zielona cebulka.
Okej.
Zielona cebulka, tak myślałem.
Te są niedobre.
Dobra. Wiejskie ziemniaczki ogólnie są dobrymi chipsami, ale nie w przypadku tego smaku. Crunch Chips wygrał, ewidentnie. Top Chips drugi.
Top chipsy, no. Top chip... Znaczy tu dla mnie była taka konkurencja taka bardzo wyrównana.
Bardzo dobre. Wyrównana między nimi dwoma.
Tak.
Między Crunch Chipsem a tym.
Te były bardziej delikatne moim zdaniem.
Tak, tu czuć taką nutkę masełka, a te mają najlepszy smak zielonej cebulki, taki czysty. O!
Dwa. Są z masełkiem.
To jest sól z masłem. Czuć, ale ej, ale one są fajne. Bardzo dobre.
Ty jadłeś te?
W sensie nie, te są bardzo dobre.
To jest bardziej delikatne, to jest bardziej intensywne. Tu bym powiedziała, że to jest to, co było intensywne w poprzednim. Co to było, Bartek?
Wiejskie ziemniaczki.
O, to jest to, a tutaj są jakieś inne.
Tu są wiejskie ziemniaczki. Ciężko mi jest je ocenić.
To jest bardziej delikatne, to jest bardziej intensywne.
Niby sól z masłem, ale smakują inaczej.
Mhm.
Moim faworytem są te.
A moim te.
To jak to rozstrzygniemy? Które są lepsze? Ciupaga.
Bartek.
Bartek?
I teraz pytanie, kogo bardziej lubi, z tym osobą się zgodzi.
No to moim zdaniem to od strony Pawła.
Te tutaj?
Tak. I to też ze względu na to, że wiem, co to za firma i po prostu nawet po samym składzie.
Okej, dobrze, czyli to jest lepsza firma.
<laughs> Czyli te.
No dobra, no to
Czyli ja wygrałam.
Po lewej masz wiejskie ziemniaczki,
co to jest?
O!
Tu są wiejskie ziemniaczki. A tu?
a po twojej stronie przysnaki.
Przysnaki?
Przysnaki?
Tak.
Przysnacki. Przysnacki, okej. O, ja już wiem, co idzie. Mamy tutaj Doritosy, nie wiem, nachosy, jak zwał, tak zwał.
Coś ostrego. Naczosy, naczosy. To są naczosy.
Nachosy. W każdym razie są trzy różne, one wszystkie są zaraz ostre.
Ostre, okropne.
No bo są ostre. Ej, ale to są dobre.
Wszystkie są okropne.
Te są na pewno ostrzejsze niż te, ale też są bardzo dobre. Te są najostrzejsze. Jeżeli chodzi o ostrość, to te są najsłabsze, te są pośrednie, te są najmocniejsze. Jeżeli chodzi o sam smak, to chyba tu jest mój faworyt. Te są... tak. Mimo że lubię bardzo ostre i niezależne jest to od ostrości jakby, to moja ocena zależy jakby od smaku samego chipsa. Nie mam pojęcia, co to będą za marki, co to będą za chipsy, ale te są faworytem.
Mamy tutaj dwa razy Doritosy. Pierwsze od Pawła to są Doritos Stacks.
Okej.
Drugie to są zwykłe Doritosy Chili.
Mhm.
Myślałam, że te.
A trzecie to Chio.
Też chili. No tak, chio, ale też chili są smaku.
Chio. Tak.
Okej, czyli no chio najgorzej, Doritosy są dobre, a ten...
Najlepsze naczosy są z Biedronki, ale niestety ich nie było.
W ogóle od dłuższego czasu nie ma nachosów top chipsów.
Tak, ale serowe z Biedronki to jest...
To się zgadza, to jest najlepszy smak. Po wyglądzie, tak, już wiemy, co to jest.
O, ja wiem, co to jest! One są dobre! Ja wiem, ja już mogę powiedzieć, które są które.
To są te najpopularniejsze.
To są te takie... Aha.
Tak, to na 100%. To są chipsy orzechowe, to już wiemy. To jest ten smak. Nie wiem, jaka to jest marka, ale te chipsy są najbardziej znane w takiej czerwonej paczce, nie? Taka czerwona ona jest.
Te w ogóle nie mają smaku. Takie są mdłe bardzo. Te są spoko. Ale no to jest faworyt.
Faworyt, drugi i trzecie miejsce.
Tak, zgadzam się z tą w 100%.
Dasz mi wodę?
W tych jako jedynych czuć tak naprawdę dobrze orzecha.
Nie, w tych też.
W tych czuć taki posmak orzecha. Te są najlepsze. Ewidentnie.
No to z pierwszym, z wygranym się nie pomyliliście. Lorenz, najpopularniejszy.
Lorenz.
Harley tak zwane.
Okej.
Cheetosy.
To są Cheetosy?
Tak.
Tak myślałam, bo mają takie...
Są strasznie badziewne.
A na drugim miejscu Auchan.
Auchan?
Tak.
To są oszonowskie chipsy?
Tak.
Zarąbiste są.
Bardzo dobre są. Bartek otwierając chipsy powiedział właśnie o fuj, to chyba nie jest dobry znak.
To chyba będą niedobre. Daj mi jeszcze raz wodę.
<laughs> Przyszedł skrzywiony, położył nam chipsy.
A nie śmierdzą. To są solone pewnie.
Pewnie nas bejtował.
Na 100%.
Dobrze, które te pierwsze?
Solone.
Solone. Dobra, na razie nic nie mówię, posmakujmy wszystkie.
Jakie dziwne. Jakie twarde.
No.
To są crunchy.
To jakby były zaschłe w ogóle, tak jakby wiecie, jakbyś otworzył paczkę i one by tak już leżały z otwartą paczką z tydzień.
No. To są lejsy, najlepsze. To są crunchipsy, a te są jakieś dziwne. Te mi najbardziej smakują.
Nie mam pojęcia. Wiem, że te są najlepsze, te są drugie, te są trzecie, no.
Od Oli Lejsy, Amica
A!
Amica? Oni przecież te robią, pralki i lodówki.
i zmywarki.
Zmienili branżę chyba. <laughs> No nie wiem.
Ale smakuje to jak crunchipsy.
Ale Amica bardzo dobra, no, <laughs> jak na lodówkę.
A te trzecie to Kettle Cooked.
Jak na lodówce.
Kettle cooked.
Tak.
A gdzie jakieś crunchipsy?
Nie ma.
Nie ma. Okej.
Okej. Oho! Ja już wiem, co to jest.
O, ketchup.
No to tak. Ale to jest niedobre.
Słabe są.
No, te.
To są maczugi. Ja już widzę po kształcie.
Nie jadam nigdy ich.
Maczugi są bardzo dobre.
Niedobre.
Mają bardzo dobry ketchupowy smak. I to będą Cheetosy.
To jest smak mojego dzieciństwa.
Tak. No powiem ci, Cheetosy vs maczuga.
Cheetosy wygrywałem 100%.
Tak, Cheetosy. Możesz na diecie? Halo? Dieta? Cheetosy wygrały, maczugi drugie, to coś trzecie. Nie wiem, co to jest za marka w ogóle.
No to dwa zgadliście, a te trzecie to są przysnacki.
Przysnacki znowu na ostatnim miejscu. Nie wychodzi im robienie chipsów najwidoczniej.
Tak.
O, 4 aż.
I mamy w sumie 4 inne.
Ja już po kolorze widzę, co to jest. To są fromage.
Też mi się tak wydaje.
Tak. Te w ogóle są jakieś takie blade. To jest Lay's.
No. Na 100%.
Któryś z nich to będzie Crunchips. No dobra, smakujmy po prostu od lewej. Ale dziwne.
No. Albo my już mamy tak zmienione smaki przez te wszystkie chipsy.
Nie wydaje mi się.
Niedobry jest fromage.
Fromage jest smakiem specyficznym, go trzeba lubić. To jest Lay's. Te są...
Wyglądają jak Pringlesy.
Tak, dokładnie, jak Pringlesy.
Ja nie wiem, co to jest. W Biedronce są takie.
Nie wiem, ale nie smakuje tak Pringles. Te są słabe, najsłabsze. To będzie Crunchips.
Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte.
Tak jest. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. No.
To w takim razie czwarte to są chipsy z Biedronki, Top Chipsy.
Top chipsy i one są w takiej podłużnej, tak?
Właśnie, one są w takim niebieskim opakowaniu.
Okej.
Trzecie miejsce Auchan.
Okej.
Okej.
Nie są najgorsze.
Tak.
Nie, są okej.
No.
I zostały Lay'sy i Crunchipsy, tak?
No, czyli tak.
No to Crunchips Lay's.
Nie. Lay's Snack Day.
To jest Snack Day jakiś?
Tak.
Co jest?
Proszę.
A Snack Day skąd jest? Lidl.
O! Są spoko.
Bardzo dobre są.
O nie, ja tego nie jem, ja już poczułam zapach. Ja nie jem.
Barbecue.
To Paweł oceni. Ja nie lubię sosu barbecue.
Okej. Tutaj mamy właśnie typu te. Jak mówiłaś, jak one się nazywają?
Pringlesy.
Pringlesy, coś takiego. Nie mam pojęcia, czy to jest Pringles, ale jest dobre. Chodźmy do kolejnych. Te mają taki posmak ziemi jakby. Tak, jakbyś jadła ziemię normalnie z barbecue zmieszaną.
Jadłeś ziemię kiedyś?
No oczywiście nie jadłaś nigdy za dzieciaka? Igły, choinki czy coś?
Nie wiem. Papier kiedyś jadłam. Jadłeś kiedyś papier?
Nie.
<laughs> Okej.
Te są faworytem, te są drugie, te są trzecie. I te powinny być daleko z tyłu. Są okropne.
No to po kolei. Od lewej od Pawła Pringlesy.
Pringlesy.
Znowu te Kettle Cooked.
Kettle Cooked, czyli Kettle Cooked nie powinien robić chipsów.
Nie.
I zmywarki.
A Mika?
Ami.
Amica? Ej, ale są okej.
No widzisz?
Amica zaskakuje pozytywnie.
Ale ten kettle cook jest niedobry, mówisz?
Kettle Cooked się nie nadaje. No Pringlesy raczej mają dopracowane mocno chipsy, tak mi się wydaje. Zajmują się głównie tym i widać, że wychodzi im to dobrze. Pusto już na tej kanapie. To chyba ostatnie.
Ostatnie, Odwieczna wojna.
Okej, papryczka.
Oho, papryczka.
Jest i papryczka.
Dobra, zaczynamy stąd.
Tu musi być porządny test.
Lejsy.
To jest jej faworyt, ona kocha te chipsy. Dobre bardzo.
No.
Bardzo dobre, no. A to?
Crunchipsy.
No nie byłbym taki pewien co do tych lejsów, ale w każdym razie to są faworyci. To idzie na koniec.
Na 100%. Nie wiem, które to są lejsy teraz. Te albo te.
Które z tych dwóch są lepsze? Nie myślę o tym, że to mogłyby być lejsy. Tylko które z tych dwóch ci faktycznie lepiej smakują? No mi chyba te.
Dobra, mogą być te.
Te są najlepsze. Te są drugie, te trzecie, te czwarte.
No dobra, kolejność znamy, ale teraz jeszcze mi wymieńcie marki, które to są.
Ciężko jest wymienić marki.
A cię Ola przed chwilą się zarzekała.
Ola przed chwilą zarzekała się, to nie jest Lay's.
To chyba...
To nie jest Lay's.
Nie? To jest lejs.
To będzie Lay's.
Nie?
To będzie Lay's?
To?
To będzie Lay's, czyli faworyt smakowy Lay's.
Na pierwszym miejscu Lejsy, na drugim miejscu zaskoczenie Top Chips z Biedronki,
Okej.
O!
na trzecim miejscu wiejskie ziemniaczki i Crunchipsy.
Okej. Te są bardzo intensywne.
Kurde, Top Chips zadziwił.
Nie!
Znaczy...
To te są bardzo intensywne w smaku. I no.
I pierwsze skojarzenie Lay's, bo Lay's jest taki dość intensywny, no ale no widać, Lay's wygrał. No, te są najlepsze. W każdym razie na pewno lepsze by było moje życie, gdybyś ty, mój drogi widzu, zasubskrybował ten kanał.
Możecie dać znać w komentarzu, jakie wy lubicie chipsy najbardziej.
Dokładnie. Ja na przykład mimo wszystko i tak jestem fanem największym Strongów.
A ja tych duszków takich.
Niektórych smaków nie mogliśmy smakować, bo nie było konkurencji. Za to ja mam konkurencję, siedzi obok mnie. No możecie też wpaść ewentualnie na mojej konkurencji kanał 3.
I chciałam ci dać teraz powiedzieć, jaki możesz film nagrać.
Jaki?
Że możesz zrobić test dziwnych smaków chipsów na przykład.
Można, można. Trzymajcie się, papa. Cześć!
Cześć!